Wyobraź sobie, że trzymasz w rękach czaszkę, która nie wygląda jak żadna inna ludzka czaszka. Jej kształt jest dziwny, oczodoły zbyt płytkie, a kości nietypowo cienkie i lekkie. Od pierwszej chwili czujesz, że to nie jest zwykłe znalezisko. Tak właśnie zaczęła się historia jednej z najsłynniejszych zagadek paleantropologii, gwiezdnego dziecka znanego na całym świecie jako Starchild Skull. Ta historia zaczęła się od tajemniczego znaleziska i szybko przerodziła się w sensację, w której mieszają się nauka, pasja badaczy i teorie o życiu pozaziemskim. Dziś przyjrzymy się jej krok po kroku, oddzielając fakty od fantazji. Nasza historia rozpoczyna się około dziewięćdziesięciu lat temu. Pewna nastolatka, odwiedzając malowniczy Copper Canyon w Meksyku, jakieś sto sześćdziesiąt kilometrów na południe od miasta Chihuahua, postanowiła pozwolić sobie na małą przygodę. Rodzina ostrzegała ją, żeby trzymała się z dala od starych, opuszczonych kopalni w pobliżu, ale ciekawość zwyciężyła. Pod pretekstem spaceru ruszyła w stronę starych jaskiń kopalnianych, chcąc odkryć, co kryje ten zapomniany teren. Wędrując wąskimi tunelami, nagle natrafiła na widok, który na zawsze zapisał się w jej pamięci. Na ziemi leżał ludzki szkielet. Obok niego znajdował się niewielki kopiec ziemi, z którego wystawała maleńka, zdeformowana dłoń, zaciskająca się na ramieniu większego szkieletu. Dziewczynka zaczęła ostrożnie usuwać błoto, a jej oczom ukazał się cały, bardzo nietypowy szkielet dziecka. Zafascynowana znaleziskiem postanowiła zabrać kości. Ukryła je w wąwozie pod pobliskim drzewem, planując wrócić następnego dnia. Los jednak miał inny plan. Przez kolejne dwa dni padał ulewny deszcz. Kiedy pogoda się poprawiła, dziewczynka wróciła po swoje znalezisko, ale większość kości została zmyta przez wodę. Ocalały tylko dwie czaszki, większa i mniejsza, niezwykle zdeformowana, które utknęły w pobliskich krzakach. Podnosząc je, zauważyła, że większa czaszka miała uszkodzoną szczękę, a dolna część twarzy mniejszej była niemal całkowicie zniszczona. Zachowała obie i przechowywała w domu, gdzie przetrwały aż do jej śmierci, kiedy to trafiły w ręce rodziny. Lata później czaszki znalazły się w posiadaniu pary z El Paso, Raya i Melanie Young. Melanie, będąca pielęgniarką neonatologiczną, od razu zwróciła uwagę na mniejszą czaszkę. W swojej karierze widziała wiele dzieci z różnymi wadami wrodzonymi, ale ten kształt był absolutnie wyjątkowy. Postanowiła znaleźć kogoś, kto mógłby rozwikłać tą zagadkę.
Tak trafiła do Lloyda Pye, badacza zajmującego się pochodzeniem starożytnych czaszek. Pye zgodził się pomóc i przekazał czaszkę do Narodowego Instytutu Zdrowia, gdzie pobrano próbki D N A w celu przeprowadzenia dokładnych analiz. Czaszka dziecka od razu przyciągnęła uwagę swoim niezwykłym wyglądem. Jej cechy były tak odmienne, że nawet osoba bez wiedzy medycznej mogła dostrzec, iż różni się ona od typowej ludzkiej czaszki. Już pierwsze pomiary ujawniły szereg zaskakujących anomalii. Objętość mózgoczaszki wynosiła około tysiąc sześćset centymetrów sześciennych, o dwieście centymetrów sześciennych więcej niż przeciętnie u dorosłego człowieka i aż o blisko czterysta więcej niż u dziecka w wieku pięciu lat. Kształt głowy był nietypowy, tył czaszki spłaszczony, a cała bryła znacznie bardziej zaokrąglona niż u ludzi. Oczodoły niezwykle płytkie, owalne, skierowane bardziej ku przodowi, pozbawione typowych krawędzi kostnych. Zatoki czołowe były praktycznie nieobecne, a kość lżejsza i cieńsza niż u dorosłego człowieka. Miała ona także inną strukturę włókien kolagenowych. Różnice w chemicznych i fizycznych właściwościach tej czaszki były tak zdumiewające, że nawet doświadczeni naukowcy nie potrafili dojść do jednoznacznych wniosków. Dla niektórych badaczy stanowiło to dowód, że tak zwane gwiezdne dziecko nie mogło być w pełni ludzkie. Hipoteza Lloyda Pye. Lloyd Pye był pisarzem i popularyzatorem teorii o pozaziemskim pochodzeniu życia. Gdy zobaczył czaszkę, uznał, że to może być dowód na hybrydę człowieka i istoty pozaziemskiej. Twierdził, że matka dziecka była kobietą z ziemi, a ojciec kimś nie z tego świata. Pye przez lata promował tą teorię w mediach, organizował wykłady i zbierał fundusze na badania D N A. Uważał, że cechy czaszki są zbyt niezwykłe, aby dało się je wyjaśnić chorobą czy deformacją. W jego oczach była to fizyczna pozostałość po wizycie obcych na Ziemi. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku czaszka została przebadana w laboratorium Bolt. Wyniki były jednoznaczne. W próbkach D N A obecne były zarówno chromosomy X, jak i Y, co oznaczało, że dziecko było chłopcem. Co więcej, oboje rodzice byli ludźmi. Sam wiek czaszki oszacowano na około dziewięćset lat. W dwa tysiące trzecim roku kolejne analizy mitochondrialnego D N A wykazały, że matka należała do haplogrupy C, typowej dla rdzennych mieszkańców Ameryki. Dla porównania kobieta znaleziona obok miała haplogrupę A, więc nie mogła być biologiczną matką chłopca. Wniosek naukowców był jasny, to w stu procentach człowiek.
Neurolog Steven Novella z Uniwersytetu Yale stwierdził, że wszystkie cechy czaszki można wyjaśnić znanym schorzeniem – wodogłowiem. Jest to stan, w którym w mózgu gromadzi się nadmiar płynu mózgowo-rdzeniowego, powodując rozciągnięcie i deformację kości czaszki. U dziecka, które nie miało dostępu do leczenia, takie zmiany mogły być bardzo nasilone. Płytkie oczodoły, brak zatok, powiększona objętość czaszki – to wszystko pasuje do tego rozpoznania. Nawet struktura kości mogła być efektem długotrwałego nacisku płynu na cienkie kości czaszki dziecka. Sceptycy, tacy jak dziennikarz naukowy Benjamin Radford, podkreślają, że w takich przypadkach często zaczyna się od poszukiwania nadzwyczajnych wyjaśnień, zamiast najpierw sprawdzić te proste i logiczne. Radford i inni badacze zarzucali Payowi, że ignorował dane genetyczne i wybierał jedynie te fakty, które wspierały jego tezę o obcych. Steven Novella zwracał uwagę, że jest to klasyczny przykład pseudonauki, ustalony z góry wniosek, do którego dopasowuje się interpretację dowodów. Czaszka Gwiezdnego Dziecka przez lata budziła emocje, prowokując pytania o życie pozaziemskie. Choć badania D N A jasno wskazały, że była to ludzka czaszka, najprawdopodobniej chorego dziecka, dla wielu pozostała symbolem niewyjaśnionego. Ta historia pokazuje, jak łatwo niezwykłe odkrycie może stać się źródłem mitów, ale także przypomina, że nauka, choć mniej spektakularna niż fantazje, daje nam najpewniejsze odpowiedzi.